Policyjny helikopter zerwał linię <laughs> energetyczną podczas pokazu. Matka Boska wożona pojazdem uprzywilejowanym na sygnałach i blondynka, która zmiażdżyła jądro rolnikowi. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbie w policji bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Sorka za to opóźnienia w przeglądach tygodnia, ostatnio w ogóle wypadł przegląd tygodnia, a dzisiaj jest dwudniowym opóźnieniem, no ale tak jak mówię, wyjazdy, zresztą widzicie, że dalej na pudłach żyjemy, nawet nie zdążyliśmy się do końca rozpakować. Zaczynamy pierwszym newsem chyba, o którym słyszeli już wszyscy, którzy gdzieś tam interesują się jakkolwiek służbami mundurowymi. Mianowicie policyjny helikopter zerwał linię energetyczną. Wąsik, wyrazy wsparcia dla pilota. Natomiast sprawa staje się o tyle ciekawa, że wychodzą tam nowe fakty, bo jak możemy sobie przeczytać, wiceszef M S W I A Maciej Wąsik przyznał, że pomógł ściągnąć śmigłowiec na uroczystość w Sarnowej Górze, choć wójt nie jest z jego opcji politycznej. Zadeklarował, że wszystkie okoliczności incydentu zostaną wyjaśnione. Oczywiście, że Wąsik się przecież nie przyzna do swojego błędu, to jest norma, zresztą który polityk się do czegokolwiek przyznaje.
Nie ma takich rzeczy.
Wiceminister spraw wewnętrznych i administracji przekazał na antenie Polsat News wyrazy wsparcia pilotowi policyjnego śmigłowca Black Hawk. To doskonały pilot, który wielokrotnie ratował ludzkie życie i mienie, powiedział Maciej.
Wąsik.
Później się dowiemy, to nie jest tylko jego opinia, bo jego koledzy z pracy też twierdzą, że jest to świetny pilot, natomiast wcale nie tak dobry szkoleniowiec, do czego zaraz dojdziemy. Wspomniał, że pilot uczestniczył w gaszeniu pożarów w Grecji, pomagał ratować ludzi po trzęsieniu ziemi w Turcji. Wiceminister stwierdził, że nic nie wie o tym, by pilot był wcześniej skazany za spowodowanie wypadku. No i jak czytamy, w niedzielę dwudziestego sierpnia, czyli dwa dni temu, podczas uroczystości z okazji sto trzeciej rocznicy bitwy pod Sarnową Górą koło Ciechanowa, śmigłowiec Black Hawk, za sterami którego siedział wspomniany przez Wąsika funkcjonariusz, zerwał linię elektryczną. No i jak dotarł do jakiejś tam informacji T V N dwadzieścia cztery, bo to, co teraz czytałem, było z Polsat News, jeden z pilotów Black Hawka miał wyrok za katastrofę lotniczą. Nie mam pojęcia, jak go przyjęli do policji, czemu go nie wywalili. Mogę się tylko domyślać, bo wiem o tym, że akurat katastrofa wcale nie jest przestępstwem, które trzeba popełnić umyślnie, więc jeżeli zostało ono popełnione nieumyślnie, to wtedy warunkowo można takiego funkcjonariusza w służbie zostawić. Wiem, bo znam taką jedną osobę, znam dzielnicowego z Katowic, który właśnie w ten sposób w służbie został. Jeden z dwóch pilotów policyjnego Black Hawka, który w trakcie bardzo niskiego przelotu zerwał linię energetyczną w czasie pikniku pod Sarnową Górą, miał w przeszłości wyrok za spowodowanie katastrofy wojskowego śmigłowca. Dowiedział się nieoficjalnie portal T V N dwadzieścia cztery. W policji najpierw odpowiadał za bezpieczeństwo lotów, a teraz za wyszkolenie pilotów. To świetny pilot, mówi jeden z naszych rozmówców z policyjnej centrali. Po prostu nigdy nie powinien odpowiadać za bezpieczeństwo lotów i wyszkolenie, co znów udowodnił w Sarnowej Górze, dodaje nasz inny rozmówca związany z policyjnym lotnictwem. Z tego co wiem, to tam nikomu się nic nie stało, całe szczęście. I szczerze mówiąc nie wiem, czy powinno się wywalać taką osobę, która jest tak, no, doświadczona, jest świetnym pilotem z tego, co możemy przeczytać i ze strony ministerstwa, i ze strony jego kolegów z pracy. No byłoby to jakieś obciążenie, myślę, dla policji, byłaby to pewnie nieodżałowana strata, tym bardziej, że nie ukrywajmy, no nikt się za bardzo do służby nie garnie, tym bardziej, jeżeli ktoś ma tak duże kompetencje jak sterowanie śmigłowcem, no to myślę, że może znaleźć sobie dużo lepsze prace, nie wiem, na przykład pracę w Chemsie, jeżeli jest jak gdzieś tam miejsce. Chyba taki pilot z Chemsu zarabia więcej od pilota policyjnego, chociaż nie wiem, jeżeli wiecie coś o tym, to dajcie znać w komentarzach. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, bo szczerze mówiąc, ja bym aż tak psów hehehe nie wieszał tutaj na tym policjancie, no ale z drugiej strony, no nie jest to jego pierwsza sprawa, tak? A ja w międzyczasie zapraszam na mój drugi kanał, który właśnie otworzyłem, Bagiet V O D. Jest to mój oficjalny kanał, gdzie będą wrzucane różne szoty i zapisy live'ów po prostu z Twitcha, bo wiem, że mnie o to pytacie, z Twitcha to znika po jakimś czasie, tam chyba po miesiącu już nie macie w ogóle do tego dostępu, także wszystkie live'y, które sobie nagram, będę ściągał i wrzucał tam na ten kanał. Zapraszam już teraz, bo już pierwsze materiały się pojawiły. Idąc dalej, mam absurdalną sytuację, ponieważ przedstawicielka Agrounii powiedziała do policjantów, dlaczego państwo nas śledzą. Rzecznik tłumaczy i żeby była jasność, ja naprawdę, jeżeli chodzi o pana z Agrounii, czyli tego, ja nie pamiętam jak on się nazywa, tego chopa, co ostatnio do Tuska poszedł, nie jestem fanem generalnie, ale <laughs> sytuacja jest absurdalna, bo tu policjanci jeszcze się tłumaczą, że o, mieli interwencję w tym rejonie, a widać ewidentnie na filmiku, musicie sobie go obejrzeć, będziecie mieli standardowo linki do wszystkich newsów w opisie filmu. Słuchajcie, no widać, widać ewidentnie, że oni zawracają po prostu, jak tam ci ich zauważyli, więc niech nie pierdzieli, że taki był powód. Jak czytamy, przedstawicielka Agrounii do policjantów. Dlaczego państwo nas śledzą? Rzecznik tłumaczy. Trójka policjantów cały czas była niedaleko Michała Kołodziejczaka. Właśnie, Michał Kołodziejczak, to jest ten śmieszny chłop. Z Agrounii. Tłumaczyli, że mają zgłoszenie o interwencji w okolicy. Rzeczniczka partii odpowiedziała, że zrobiła im zdjęcie dwie przecznice dalej. Do sprawy odniósł się rzecznik stołecznej policji, czyli pewnie pan Marczak, bo z tego co pamiętam dalej jest. Po konferencji Natalia Żyto, rzeczniczka prasowa Agrounii, zamieściła na koncie na platformie X dwuminutowe nagranie podpisane Wolna Polska czy Wolne Żarty. Po konferencji przy T V P śledzą nas funkcjonariusze. I tam faktycznie widać, że ona się odwraca, mówi, dlaczego państwo nas śledzą, a laska już wychodziła z zawinkla i oni w ogóle byli dalej, potem ona do nich podeszła, potem oni niby nie podeszli, potem podeszli, wyszli z zawinkla, oni ich zauważyli, tamte się odwróciły, bo tam były dwie policjantki, jeden gliniarz. No cyrk, po prostu cyrk na jajach. Nie wiem, kto im wydaje takie <laughs> polecenia, ale są to grube jaja.
Dejcie spokój.
Wasze zdrówko. Jak coś, to są ziółka, nie jest alkohol. Chyba. Nie no, ziółka, tylko ciepłe.
Nie.
Wiecie co, jak generał Bazuka otworzył ogień z, z granatnika przeciwpancernego u siebie w gabinecie i rozpierdolił w ten sposób pół komendy głównej policji, potem został pokrzywdzony w całej sprawie, to otworzyła się jakaś niesamowita puszka Pandory i, i <laughs> szereg niepowodzeń, no ja nie wiem, i wpadek wizerunkowych. Ja wiem też o tym, że teraz będzie się próbowało z policji robić idiotów na siłę, no bo jest polityka, zbliżają się wybory niedługo w październiku, także wiadomo, że tą policję się będzie traktowało jak szmaty i to jest też trochę nieuczciwe. No ale umówmy się, nie jest to najlepszy rok dla policji. Ja, wiecie, ja, ja mogę powiedzieć, że się cieszę, bo ja mam o czym nagrywać przeglądy tygodnia, ale <laughs> Jakbym był policjantem, to mi się nie cieszył. No i teraz mamy historię z Podkarpacia, ponieważ na Podkarpaciu policjanci zatrzymali lekarza za łapówkarstwo i może to zakończyć wiele karier w służbie więziennej i w policji. Byłyby wtedy niesamowite jaja, ponieważ policja zatrzymała lekarza, który za łapówki miał tworzyć historię chorób dla więźniów i mundurowych. I tutaj chodzi właśnie o policjantów i strażników więziennych. Jak czytamy, policjanci z Podkarpacia zatrzymali znanego w regionie lekarza psychiatrę, którego podejrzewają o branie łapówek od pacjentów. Banalne z pozoru śledztwo może zakończyć dziesiątki, jeśli nie setki karier w wojsku, policji, służbie więziennej oraz we wszystkich służbach specjalnych. Wynika z nieoficjalnych informacji T V N dwadzieścia cztery. Jest to pan psychiatra, pan Romuald R., który przez ostatnie kilka miesięcy brał łapówki właśnie od mundurowych, od policjantów wojskowych, również funkcjonariuszy służb specjalnych, żeby im wystawiać lewe L cztery po prostu na łeb, pewnie pod jakąś emeryturę czy pod jakąś rentę. No i teraz słuchajcie, co się stanie? No pan został zatrzymany, więc nie trudno się domyślić, że pewnie będzie chciał zrobić jak najlepiej dla siebie, żeby ponieść jak najmniejsze konsekwencje, więc pomimo tego, że pan <laughs> dostał pewnie pieniądze jakieś, jeżeli jest tutaj mowa o łapówkach, no to wątpię, żeby teraz sztywniutko siedział na dupie i nie posprzedawał tych swoich potencjalnych czy byłych klientów, których miał. No przynajmniej jak ja miałbym, jak mi by się paliło pod dupą, no to wydaje mi się, że zrobiłbym wszystko, tym bardziej jak miałbym już mało do stracenia. Na Podkarpaciu miała miejsce, miała miejsce interwencja policji i Z R M u, mianowicie atak nożownika na policjanta, wbił nóż w brzuch, bo ten chciał go obezwładnić. Z tego co mi wiadomo, gdzie tam się odezywaliście do mnie na D M-ach na Instagramie, policjant miał nie mieć kamizelki kuloodpornej. To jest coś, o czym powtarzam cały czas. Jak grochem o ścianę, no tutaj głównie winni są przełożeni jak dla mnie, bo mają to w dupie, nie dbają o, o edukację odpowiednią policjantów już na szkole policji, żeby im to w, w, po prostu kłaść do głowy, że taką kamizelkę trzeba nosić. I gówno mnie to interesuje, że na dworze jest trzydzieści pięć stopni. Jeżeli chłopak miałby kamizelkę, to najprawdopodobniej by teraz nie musiał leżeć w szpitalu i by nie był w, w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia. Nie ucz się tego na szkole, nie ma przepisów, które zobowiązują policjantów do noszenia takich rzeczy. Jak zresztą możemy przeczytać, policjant odniósł obrażenia podczas akcji w Wasz...
Co ty pierdolisz, człowieku?
Podczas akcji w Wyszatycach w czwartek wieczorem został zaatakowany nożem w brzuch przez mężczyznę, który się zabarykadował w swoim domu. Życie uratowała mu natychmiastowa operacja. No i tutaj na służby w akcji kropka p l możemy przeczytać w sumie mrożącą krew w żyłach wiadomość, ponieważ zatrzymano u nas agentów, tam było gdzieś chyba napisane, chociaż nie wiem, czy akurat tam, ale wiem, że gdzieś mi się przewinęło, że to byli agenci. Nie, podobno to nie byli agenci, to byli jakieś tam chłopki po prostu, które se chciały dorobić, a Rosja ich do nas wysłała. A B W zatrzymała dwóch obywateli Rosji, działali na zlecenie służb rosyjskich. jedenastego sierpnia bieżącego roku Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała dwóch obywateli Federacji Rosyjskiej, Aleksieja T. i Andrieja G., którzy realizowali działania na rzecz służb specjalnych Rosji. Aktywność obu zatrzymanych polegała na prowadzeniu w Polsce działań propagandowych zleconych przez rosyjskie służby specjalne. Mieli oni podobno aż trzy tysiące materiałów propagandowych promujących grupę Wagnera, które zostały im przekazane w Moskwie. Mieli je rozklejać na terenie Krakowa i Warszawy i mieli za to zarobić nawet dwadzieścia tysięcy złotych. Tam chyba to jest yy, pięćset tysięcy rubli, jakoś tak to wychodziło, czy dwieście pięćdziesiąt, nie pamiętam jaka jest, jaki jest tam przelicznik, jeżeli chodzi o ruble, ale no mieli za to dostać całkiem niezłe siano, na szczęście A B W ich zatrzymało i bardzo dobrze. Wiecie, co myślę na temat onuc. Tutaj mamy <laughs> trochę śmieszno straszny news, ponieważ jak czytamy na Polsat News, przewoziła męża w bagażniku. Policja zatrzymała auto. Para tłumaczyła, że chciała nagrać sobie filmik. No bardzo dobry pomysł generalnie, bo dostali potem bona. No i już tak pewnie im do śmiechu nie było. Mundurowi z piaseczyńskiej drogówki pełnili służbę w Gabrielinie na ulicy Polnej. Województwo mazowieckie. Pewnie to źle przeczytałem, no, nawet na sto procent, bo to jest jakieś Gabrielinie. W pewnym momencie zobaczyli jadące osobowe Subaru z otwartym bagażnikiem. Postanowili to sprawdzić i pojechali za autem. Gdy byli na jego wysokości, zobaczyli, że w bagażniku siedzi <laughs> uśmiechnięty mężczyzna. Za kierownicą siedziała żona mężczyzny, trzydziestodziewięcioletnia kobieta. Policja kazała im się zatrzymać. Para tłumaczyła, że chciała tylko nagrać film, którego głównym bohaterem miał być jadący za nimi samochód koleżanki. Jak potem przeczytamy, para dostała bona. Znaczy pewnie kierująca dostała bona, ale nie skopiowała mi się to jakoś, nie wiem, nie wiem czemu, a nie chcę mi się już teraz tego kopiować. No i teraz zmieniamy trochę biegun, bo to jest naprawdę tragiczna informacja i to jest w ogóle coś takiego, że ja chyba o tym słyszałem w którymś podcaście, nie wiem czy w piąte Nie Zabijaj i ta sprawa jeszcze wtedy była w toku, ale była taka pani Piguła, która po prostu no pozbawiała życia noworodki w szpitalu. Wielka Brytania, dożywocie dla pielęgniarki, trzydziestotrzylatka mordowała noworodki. I pani tutaj y, chyba będzie odpowiadała, znaczy już, już odpowiedziała za pozbawienie życia siedmiu noworodków i próbę kolejnych sześciu. Ona ich tam podtruwała jakimiś lekami, tak, insulinę, dokładnie. Dostała maksymalny wyrok, jaki można dostać w Anglii, czyli dostała dożywocie bez możliwości ubiegania się o wcześniejsze zwolnienie, tak zwane no parole. Pani już najprawdopodobniej umrze w więzieniu, bardzo dobrze, nie ma litości. Ona tam w ogóle nie okazała skruchy na tej, na tej sali, w ogóle chyba nawet nie przyszła na ogłoszenie wyroku. Sędzia był bardzo surowy i bardzo dobrze. No ja tutaj absolutnie nie widzę, jaki inny wyrok mógłby w tak okropnej, bulwersującej sprawie paść. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy też o tym słyszeliście, bo ci, którzy oglądają jakieś true crime, ja na przykład namiętnie słucham Justyny Mazur i Marcina Myszki, są to osoby, które bardzo szanuję i gdzieś tam z Justyną Mazur zresztą mam kontakt. Jestem ciekaw, czy też o tym słyszeliście, czy, czy to gdzieś na granicy jakiejś autosugestii u mnie, u mnie funkcjonuje. Natomiast pani postanowiła zrobić sobie selfie na granicy z Ukrainą i zgadnijcie, co się stało. To jest case osoby, która postanowiła sobie zażartować ze strażników granicznych na lotnisku, że ma przy sobie bombę na przykład. <laughs> Kosztowne selfie na granicy z Ukrainą. Straż Graniczna ostrzega turystów. Nawet pięćset złotych może kosztować zrobienie sobie selfie na granicy polsko-ukraińskiej. Straż Graniczna przypomina i ostrzega turystów na Podkarpaciu, którzy coraz częściej decydują się na łamanie prawa i wchodzą na pas graniczny. No więc nie polecamy czegoś takiego robić, bo kosztuje to bona pięćset złotych. Chyba że macie luźne pięćset złotych. To wtedy zapraszam w sumie na mojego Patronite'a, gdzie możecie mi wspomóc kanał, jeżeli chcecie. To już lepiej, lepiej na mandat wydać, myślę, że na mojego Patronite'a. Taka moja mała sugestia, jeżeli ktoś jest chętny. Teraz kolejna informacja z samego początku. No wiem, że nie powinienem się z tego śmiać, bo pewnie bardzo to pana bolało i całkiem możliwe, że straci jądro, ale no chujowa sprawa. Nie mogłem się powstrzymać, jestem okropny. Blondynka zmiażdżyła jądro rolnikowi. Grozi mu amputacja. Męski koszmar senny ziścił się na jawie u rolnika spod Mińska Mazowieckiego. Przewożący drewnianym wozem słomę mężczyzna przypadkowo wzniecił pożar. Kiedy z płonącego wozu wyprzęgał urodziwą klacz o wdzięcznym imieniu Blondynka, sześć lat, został przez nią powalony kopnięciem kopyta. Mężczyzna z urazem miednicy leczy rany w szpitalu. Grozi mu amputacja jądra. No, przepraszam za ten niewybredny żart. Panu życzymy oczywiście wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, proszę pana, że wszystko u pana będzie dobrze, jednak pan tego jąderka nie straci. Zagadkowa śmierć dziewczynki w Brzezowej. Jest to sprawa dosyć ciekawa i tajemnicza, choć tragiczna. Brzezowa, śmierć pięciomiesięcznej dziewczynki. Rodzice usłyszeli zarzuty. Znaczy mi się wydaje, że ja wiem, co tam się stało, bo byłem na takich interwencjach. Oczywiście nie skończyły się one tak tragicznie. Natomiast co, rodzice pod wpływem alkoholu, po półtora promila w dupie, no i... Nie, przepraszam. Okazało się, że kobieta miała blisko półtora promila alkoholu, a jej partner promil. Tak, dokładnie. Rodzice dziecka usłyszeli zarzuty. Jestem pewien, że usłyszeli zarzuty za sprowadzenie niebezpieczeństwa po prostu. Pewnie nie dopilnowali dziecka, może się zakrztusiło, może się przewróciło. Bywałem na takich interwencjach, że rodzice leżeli zalani w trupatach, ludzie tak wychowują swoje dzieci i to nawet, nawet w takich wysoko funkcjonujących rodzinach. Też byłem na takich interwencjach, też zatrzymywałem tam rodziców i też potem musiałem dziecko komuś przekazywać, więc to nie jest, wiecie, alkoholizm to jest bardzo demokratyczna choroba, jak to się mówi, i ona dopada wszystkich. Alkoholik to nie musi być wcale menel spod sklepu, bo tylko to, że pijesz dobre alkohole, to nie oznacza, że nie masz z tym problemu. Yy, mamy niestety kolejną tragedię na Mokotowie w komendzie, zastrzelił się policjant. Warszawa, tragedia na mokotowskiej komendzie, policjant zastrzelił się podczas służby. No i teraz wszystko tam będą badali, jak czytamy zresztą później, nie żyje policjant z Mokotowa, jak ustalił Super Express, policjant zastrzelił się na służbie. Zdarzenie miało miejsce w budynku policji przy ulicy Malczewskiego trzysta pięćdziesiąt siedem w Warszawie. Będzie teraz to wszystko sprawdzane. No, podejrzewam, że wynik będzie taki jak zawsze, czyli problemy osobiste. Pamiętajcie, że jak jest taka tragi- tragedia się dzieje, że policjant postanawia odebrać sobie życie, to nigdy nie jest to wina policji. Zawsze to jest wina problemów osobistych tak zwanych.
Co za przypadek.
Nie ma mobbingu, słuchajcie, robi się wspaniale, są owocowe czwartki, policjantom robi się elegancko, jeżeli już, to po prostu sami no sobie nie potrafią poradzić, bidulki i widzicie, i tak to potem jest. Tutaj nie będę wam czytać tego artykułu, bo jest po angielsku, pewnie nie wszyscy znają angielski, ale <laughs> jeżeli myślicie, że w Polsce jest beton, a nigdzie indziej go nie ma, to się mylicie, ponieważ trzech y, takich kadetów jakby z gardy, którzy byli na szkoleniu podstawowym, tak jakby policjanta u nas wysłać po prostu na podstawówkę, zostali odesłani do domu, ponieważ mieli widoczne dziary na rękach, rozumiecie to? Bo w gardzie nie można mieć widocznych tatuaży, tak jak u nas, że można mieć do, tutaj do, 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 do ręki można mieć widoczny tatuaż, tutaj już, już, już mieć nie można na tej części, na, na, na ręce, ale na przedramieniu, na ramieniu można mieć widoczne, o ile nie są tam jakieś obraźliwe, bo się zmieniły przepisy w marcu. No a w gardzie się okazało, że nie można, tylko że powiedzieli im to, jak już ich przyjęli, zrekrutowali, byli po komisji lekarskiej, pojechali na szkołę, już byli de facto Policjantami. No i powiedzieli im, że owszem, mogą wrócić na szkolenie, tam na następny kurs powiedzmy, ale jak usuną tatuaże. Nie to, że będą ich je zasłaniać, tylko muszą je w pizdu usunąć. Tragedia i beton. Nie wiem, nie wiem, jak się tak da robić. No i najnowszy news z dzisiaj. Wybuch gazu w Rogowie. Połowa budynku legła w gruzach. Jak czytamy, najprawdopodobniej gdzieś tam jest jakaś pani, która była w tym budynku. No trzymamy kciuki, żeby się udało, chociaż wiecie jak to jest, no spod gruzów chyba ciężko. W jednym z domów w miejscowości Rogów, województwo świętokrzyskie, doszło do wybuchu butli z gazem. Niemal cały budynek zawalił się pod gruzami, prawdopodobnie znajduje się kobieta, trwa akcja ratunkowa. Zresztą widzicie, jak to pieprzło. Właśnie to są te pierdzielone butle z gazem. No nie jest to najbezpieczniejsze rozwiązanie, tym bardziej, że wiecie, butla nie jest za duża, przynajmniej się nie, nie wydaje, że jest za duża, ale potrafi spowodować ogromne, ogromne zniszczenia. No i ostatni news z samego wstępu, czyli możecie sobie zobaczyć, jak, pan, jak Matka Boska, elektryczna właściwie Matka Boska, tutaj sobie jeździ samochodem z założonymi no, sygnałami uprzywilejowania, jest dowożona gdzieś tam chyba w Częstochowie. Absurd. Nie wiem, nie wiem, nie wiem w ogóle, na jakiej zasadzie to działa, bo tak, sygnały, znaczy uprzywilejowania, no sygnały dźwiękowe są jak najbardziej, sygnały błyskowe są żółte. Kurde, nie wiem, nie wiem, kto się na to zgodził w ogóle. Ja wam bardzo za dzisiaj dziękuję. Jeszcze raz zapraszam na mój drugi kanał, na Bagiet V O D, gdzie możecie zobaczyć sobie zapisy live'ów, jeżeli nie było was na Twitchu, zdarzyło wam się przegapić jakiś mój stream. Zapraszam do wsparcia mojego profilu na Patronite, zapraszam na moją grupę na Facebooku. Trzymajcie się i hej.